Wyznacz wzór funkcji kwadratowej f w postaci ogólnej, wiedząc, że dla argumentu 8 przyjmuje ona największą wartość równą 1. Zatem zapiszę, dla argumentu 8 przyjmuje wartość maksymalną równą 1. A to jest funkcja kwadratowa, więc wierzchołek tej paraboli 8, 1. Świetnie. Co jeszcze wiemy? Do wykresu tej funkcji należy punkt A o współrzędnych 4, minus 7. Świetnie. Mamy parabolę i jej wierzchołek. Zatem mając wierzchołek, nie ma się co zastanawiać, zmierzamy do postaci jakiej? Kanonicznej. Zawsze wierzchołek to postać kanoniczna. X minus 8 kwadrat dodać 1. Prawie już mam wzór tej funkcji, nie mam tylko współczynnika kierunkowego a. Ale co wiem? Że punkt A należy do wykresu funkcji. Zatem x-owa, y-owa wstawiamy do równania paraboli. Za y minus 7, a zostaje za x czwórka. No i teraz tylko wyliczyć a. Minus 7 równe minus 4 do kwadratu to 16 razy a to 16a plus 1. Minus 8 równe 16a dzielę przez 16, a jest równe minus 1 druga. Mamy a, więc spokojnie zapisujemy wzór naszej funkcji. To będzie minus 1 druga x minus 8 kwadrat dodać 1. Mamy wzór w postaci kanonicznej, a od nas chcieli w postaci ogólnej. No to teraz tylko zastosuję wzór skróconego mnożenia, kwadrat różnicy. X kwadrat minus podwojony pierwszy razy drugi, dodać drugi do kwadratu. I za tym wszystkim dodać 1. Mamy minus 1 druga, mnoży nam nawias, więc będę miał tak. Minus 3 i minus daje plus 8x minus 32 i dodać 1. Redukujemy wyrazy podobne. To minus 1 druga x kwadrat, dodać 8x minus 31. I to jest wzór funkcji w postaci ogólnej.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.